O, dzisiaj bardzo dużo rzeczy poogarniałem. Nawet w międzyczasie poprzycinałem gałęzie, bo tu już mi się przez przęsła poprzerastały od tej śliwki. A że bardzo lubię tą śliwkę i czekałem, aż zacznie owocować, dopiero pierwszy rok owocowała. Ale śliweczki są naprawdę bardzo dobre. No rośnie przy samym płocie, no ale jak już się przyjęła, no to mówię, zostaje tu i jedna, i druga. No i gałęzie mi poprzerastały tu przez ten, nie było kiedy tego wyciąć. Dzisiaj mówię, muszę to zrobić, bo jeszcze tutaj chodnik jest i mówię, ktoś oko sobie wydłubie tymi gałęziami. No i sekatorem poprzycinałem. I co? Po to to zrobiłem, bo przed zimą muszę podopuszczać silikonu dekarskiego, bo najlepiej się sprawdza, i przemalować te daszki jeszcze, bo no jak tego nie zrobię, no to wiecie, co się z tym stanie, nie? Później wejdzie mróz, poodparza całe wszystkie daszki z tego płotu, no i tyle będzie z ogrodzenia. Jak się zaniedba, no to tak będzie. No i poprzycinałem ładnie, żeby to się nie wrastało. No i co? Idę teraz na działkę. Kończymy te obróbki na wiacie. No zaczynam, jak ciemno jest, no wcześniej nie dam rady. Po 17 jest, bierzemy się za robotę. No i jedną już przykręciłem, tą górną. Teraz zdjąłem na dół, obciąłem na szybko. Odrysuję sobie i pozaginam. Tylko już tam, na dachu, nie? Żeby tu dostosować. No i co? I bierzemy się za drugą stronę, tylko nie wiem, jak tam sięgnę jeszcze. Ale może coś wymyślę. Wejdę po dachu jak pająk i już. O, a tu chciałem wam pokazać, jak robię to czoło. Czoło, no tej obróbki. Tutaj mamy pozacinane i te trójkąciki wypełnione. Tu góra zjeżdża, tylko tam dopiero na górze sobie obcinam do danej wysokości, ale najprawdopodobniej on pójdzie w tym miejscu. Obcięty będzie. No i ładnie wszędzie pozaginane estetycznie. Na górze już folię ściągnę i tyle. O, te dwa fajne zagięcia. Mi się takie podoba. Nie każdemu się musi podobać, nie? No, przykręcam to. O, a tu chciałem wam pokazać, jak robię to czoło. Czoło, no tej obróbki. Tutaj mamy pozacinane i te trójkąciki wypełnione. Tu góra zjeżdża, tylko tam dopiero na górze sobie obcinam do danej wysokości, ale najprawdopodobniej on pójdzie W tym miejscu obcięty będzie. No i ładnie wszędzie pozaginane estetycznie. Na górze już folię ściągnę i tyle. Tu ewentualnie jeszcze pójdzie może wkręcik. Zobaczymy. No te wkręty tak wyglądają, jak wyglądają, no ale one są i tak te z płaskim łebkiem, także ładnie wyglądają dosyć. Nie rzucają się tak w oczy. No, a te dwa fajne zagięcia. Mi się takie podoba. Nie każdemu się musi podobać, nie? No, przykręcam to. I jedną stronę przykręciłem. Tu już srak naptakał na taki ładny dach. Gąsior idzie oczywiście na wierzch, tak żeby to było. No i tu zatyczka od czoła. Na tą stronę to muszę rusztowanie ustawić, bo tutaj z niczego nie sięgnę, a wolałbym nie spaść tam w dół. <laughs> Przy moim szczęściu to <laughs> jak zagrechoczę, to aż się orężada z komunii odbije, jak spadnę. <laughs> No i jedna strona jest ładnie przykręcona. Tam oczywiście na łączenie jest wypuszczone, może tam tego tak nie widać, ale jest wypuszczone. No i muszę ustawić rusztowanie na drugą stronę, bo no nie sięgnę tam. A wolałbym tu nie spaść. <laughs> No dobra, jedziemy drugą stronę. A patrz, ta jaki tu jest bałagan. Ja nie wiem, kto to tak narobił, ale tu było pełno zboża, że big bagi zastawione, że nie szło wjechać. No ale tu miałem pozostawiany materiał siewny. Myszy ładnie sobie poszatkowały worki, ale są najedzone, także jest temat ogarnięty i cały czas są karmione obficie. <laughs> No i ten. I teraz już mam wszystko zasiane. Possypuję to, co ma zostać, bo część będzie, no część zostaje. Tutaj stąd nic już nie sprzedaję. No i co? Muszę usegregować te worki. No i robimy tą ścianę. Tą ścianę musimy dokończyć, bo czekała nieskończona, bo już przed żniwami czasu zabrakło. No i będziemy robić ją, nie? No tam na narożnik jest do kręcenia piany zapianowałem pod profil. No teraz przywiercę sobie normalnie wieszaki.
I będzie. I będzie, no bo tam poszedł przyścienny, a ten tylko miał trzymać. Górą tam był przykręcony, nie? Ten tylko miał trzymać, no żeby to nie latało mi do kręcenia tej płyty. No i co? Pasuje to skończyć, nie? Zrobimy obróbki na wiacie. Na szybko może ogarniemy ten garaż, no poszparujemy łączenia. Zamalujemy jako tako to, aby to było zamalowane. No i już tu będzie w sumie skończone, nawet jakbym nie założył tych gniazdek, no to tam już jest mniejsza o to, ale już będzie przemalowane. No pasowałoby jaką płytkę na parapet przylepić. Mam płytki, to klej, wszystko mam. Wszystko czeka, naszykowane. Łączenia są, na łączenia wszystko, flizeliny, taśmy, wszystko jest. Co jeszcze? Gładzi też już mam, wszystko mam, tylko farbę też mam, tylko no aby czasu trochę, żeby to zlepić do końca, nie? A posadzka, no narozsypuję, później myszy mają co jeść. Posadzka oczywiście no musi zostać odkurzona i zagruntowana. Już teraz już jest suchutka, to można śmiało ją odkurzyć dobrze i farbą. Farbą do betonu po prostu taki jakiś ciemniejszy, szary kolor będzie pomalowana, tak na wysokość, nie wiem, może tak na metr zrobimy, czy 1,20 m i cała podłoga na równo, a górę nie wiem, albo białą. O, tam leży. Śpi sobie bidula. Chyba białe ściany zrobimy, nie wiem. Białe może ściany będą. No, suficik jest piękny, wspaniały. O, ostatnio jeszcze też nie nagrywałem tego. Od tego włazu przedłużyłem sobie drabinkę, bo już wtedy nie było posadzki. No i nie było wiadomo jak wysoko, nie? A teraz ostatnio tam musiałem pokłaść parę rzeczy na ten stryszek, to zrobiłem tą drabinkę. Przedłużyłem i tyle. To nie nagrywałem. Ja wiele takich rzeczy, co w międzyczasie coś ogarniam, to nie wyciągnę telefonu i tak to wygląda. No a tutaj ta wnęka, co została, no to pójdą sobie regały takie, nie? No bo szkoda było zabudować całego tego na prosto, bo tyle miejsca, to na takie mniej używane rzeczy sobie zrobię regaliki. Z jakiejś rurki, czy tam z czegoś, czy z drewna nawet. Jakoś sobie podocinam i zrobimy. Nawet w pół takie regały, nie? Żeby na tym poziomie coś położyć i na górnym. To już dużo takich drobnych rzeczy wejdzie, a tym bardziej, że miejsca nie zabiera, nie? No bo mówię, tu jest mur pewnie ponad 50 cm teraz wyszedł.
No to szkoda było tego nie wykorzystać, nie? A tutaj jest, tak jak ta płyta jest, to jest wełna włożona jeszcze, nie? Także będzie na pewno ciepło. No ale muszę pilnować cały czas te koleżanki, żeby mi się tam nie zagnieździły gdzieś, nie? Dlatego tu obficie jeść, <laughs> obficie jeść dostają. No i co? O, nos. Kobieta mi wpierdoliła. <laughs> Kobieta mi wpierdoliła, niegrzeczny byłem, to... O. <laughs> Nie, no żartuję, oczywiście spadło mi to korytko tak naprawdę. Żeby nie było, że mnie kobieta tłucze, nie? <laughs> Pasowałoby w sumie pierwsze tą wiatę nawet pozalewać te betony może. I później tu sobie wejść, jak już nawet będzie zimno, tak? Czy śnieg będzie padał. No bo już od przyszłego tygodnia coś tam gdzieś słyszałem, że śnieg i mróz zapowiadali, ale nie wiem. Dobrze, że mam wszystko opryskane. No w sumie jedno pole jeszcze, ale ono tam słabo powschodziło. Słabo, no jeszcze nie powschodziło dobrze, bo tam jest takie mokrzejsze pole trochę, to wolniej wschodzi po prostu. To jego jeszcze nie prysnąłem, nie? Ale no to nawet jeśli się teraz nie uda, no to na wiosnę pójdzie po prostu i tyle. Ale no zobaczymy, może jeszcze będą pogody, jak już będzie tam, no żeby trochę tego chwastu coś tam gdzieś było widać, nie? No. No i tyle rzeczy zaczęte, a nic nie skończone, no. Nie no, dzisiaj kończę te obróbki na wiacie. Już praktycznie wiatę mam. Można powiedzieć, że jest na ten moment by była zakończona. Ewentualnie, no nawet jak tam będzie śnieg czy coś, no to mogę sobie tą boczną ścianę zabudować. Ale to już też na spokojnie, to nie pali się. Nie, jak tego nie zrobię, nic się nie stanie. A wolałbym tutaj mieć przygotowany garaż, no bo też żeby to nie schła farba w mrozie tu, nie? Czy tam gładź, no bo wiadomo, żeby to też zawczasu było zrobione. No ale no i tak ogrzewanie jakieś tam będzie, to ten. A na razie myślę, że ogrzewanie będę miał, docelowo będzie tu z kotła Eko 5, Eko 5 <laughs> na różności. No i zalane glikolem oczywiście, żeby nie zamarzało. No i jakaś tam w narożniku taka nagrzewnica właśnie z glikolem, po prostu, żeby powietrze też szybciej nagrzało, nie? Tak planuję. I co jeszcze? A na ten moment może będzie takie ogrzewanie gazowe z zamkniętą komorą spalania. Że sobie ustawię tylko tam pożądaną temperaturę, z butli normalnie będzie. I oczywiście będzie bezpieczne, tak? No bo to zamknięta komora spalania, to tylko spaliny idą normalnie na zewnątrz, a ciepło do środka, nie? Tak to wygląda. Bo mam taki piec, miałem dom, ogrzewałem też Takim urządzeniem, no i dawał sobie radę. No i co? I może wykorzystamy to tu. No, idziemy robić obróbki dalej. Tak wiem, nocna robota to dla takiej jednej pani i kota. <laughs> Tak wiem, ale no kiedy zrobisz? Jak za dnia nie ma czasu, no to kiedy? A ja lubię po nocach, nikt mi nie przeszkadza. O, takie coś se włączę, jak górnik. O. Ale na krótkich, bo dłużej wytrzymuję. A lampeczki naprawdę robią robotę. Mam dwie, także całą noc, <laughs> całą noc mogę robić, nie? Z taką lampeczką. One już mają sporo lat, także jak najbardziej polecam. Jak na razie lepszej nie kupiłem, a miałem ich naprawdę dużo różnych. Także polecam jak najbardziej. Berner, taka lampeczka ładowana. No i się ładuje i tyle. Wodą tam jakoś tam odporna jest. Już spadła wiele razy z nie wiadomo skąd, działa cały czas. Deszcz, nie deszcz, chodzi. No i co? I no z dobrej, jak coś się porobi 2-3 godzinki, nie? To zawsze ubywa. No a mówię, jakbym ogarnął ten garaż sobie do zimy, no to nawet jak będzie zimno, będzie można coś tutaj działać w środku. Czy tego John Deere'a trochę ogarnąć, tą kabinę jakoś pouszczelniać, może i pomalować. No zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. No ale no, trzeba coś planować, żeby coś zrobić, ale co to wyjdzie z tego, to <laughs> nie wiadomo. A kolor ścian myślę, że zrobimy biały. Ten spód cały i lamperia na metr 20, czy tam na metr będzie taki ciemny, ciemniejszy szary. Taki no szary jakiś tam kolor. A tutaj te płyty przy falbanku na czerwono. No, tak jak ciapek. To będzie wtedy fajnie. Taki czerwony z szarym. Myślę, że w takim garażu fajnie wygląda. No, ewentualnie jakiś paseczek można zrobić, czy coś. Tu między łączeniem tej lamperii też taki o czerwoniutki. Dajcie znać w komentarzu, jaki kolor będzie. Ale myślę, że taki fajnie by to wyglądało, nie? No już bliżej jak dalej, żeby to wszystko wykończyć, no. I tak, że ja to <laughs> przed tymi żniwami, że i tak to naszykowałem i zalałem tą posadzkę, ten dach na tej wiacie. Ja nie wiem, kiedy ja to zrobiłem, no ale zrobiłem. No i to dużo było, że tutaj już pełno tego zboża mi tu wlazło. Także, że ciapeczek ledwo się tam mieścił. No teraz już nie ma, bo jest część wysiana, część sprzedana, to już tutaj jest luźno, nie? No ale część też musi zostać. No.
I ale tu się uprzątnie, to już miejsca trochę fajnego będzie, żeby coś móc porobić w cieple, nie? W zimę. Także to już będzie dużo. Instalacje, wszystko jest rozprowadzone, tylko tą ścianę no pogładzić trochę, no to zejdzie też, to się tak wydaje, ale to wszystko czasu potrzeba niestety, nie? No ale coś tam będzie się działać. Jest co nagrywać, tu jest dużo rzeczy różnych do roboty. Także coś tam będę się starał nagrywać, no. Zobaczymy, jak to będzie szło. Dobra, ja robię dalej, rozkładam rusztowanie. Zobaczycie jutro, czy to mi się udało skończyć, czy się nie udało skończyć. No i może jutro tą ścianę ogarnę. Nie wiem, nie planuję nic. Najważniejsze, żeby to zrobić. A czy zrobię teraz tą ścianę, czy zrobię ten porządek pod tą wiatę, nieważne. To ma być zrobione, czy to zrobię tą ścianę, czy to. Garaż musi być na pewno do zimy skończony. Tamta wiata na maszynę zrobiona. I coś tam dalej będziemy myśleć. To jest najważniejsze. Priorytet. Chałupa pójdzie na wiosnę. I tyle. Dzięki za oglądanie. Pozdro.